Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Ciacho. Tak, słuchajcie, jeśli ktoś z was kiedykolwiek zastanawia, zastanawiał się, jak wygląda Ciacho i ty, to wyglądam właśnie tak. A więc dobrze, skoro wiecie już, jak wyglądam, to słuchajcie, jeszcze w tym filmie chciałbym przekazać wam bardzo ważną informację dotyczącą mojego kanału. A mianowicie chodzi mi, słuchajcie, o to, że spokojnie dla osób, które o to się martwiły, filmy zostają w takim samym kontencie, jak były e, dotychczas, czyli jeśli gram w Minecrafta, to będzie tylko Minecraft. Nie będę ja, tak jak na tym filmie jestem, tylko jeśli gram w Minecrafta, będzie Minecraft. Jeśli gram w jakąś inną grę, będzie jakaś inna gra. Pewnie zapytacie mnie jeszcze, kiedy możecie się spodziewać takiego filmu jak teraz, że, wi- że widzicie mnie. Kiedy się możecie spodziewać? Tylko w przypadku, gdy jest jakiś bardzo, ale to słuchajcie, bardzo ważny film dla mnie.
na którym bardzo długo pracowałem, albo jakiś film, który po prostu tego wymaga. Na wszystkich pozostałych filmach be, y, będą filmy beze mnie, tak jak to, słuchajcie, były filmy dotychczas oraz spokojnie transmisje też będą tak, jak były dotychczas. Więc spokojnie, może kiedyś w przyszłości to się zmieni, ale na chwilę obecną, słuchajcie, zostajemy tak samo, jak, jak było to dotychczas. A ten film, słuchajcie, powstaje tylko po to, aby osoby, które zastanawiały się, jak wygląda Ciacho Y T, żeby się, słuchajcie, mogły dowiedzieć. Więc jeszcze raz, jeśli ktoś zastanawiał się, jak wygląda Ciacho Y T, to Ciacho Y T to jestem właśnie ja. A więc skoro, słuchajcie, już wiecie, jak wyglądam, no to wszystko, co chciałem przekazać wam w tym filmie, już, słuchajcie, cały temat został wyczerpany. I co, słuchajcie, zostało mi się tylko z wami pożegnać. Dziękuję wam, słuchajcie, bardzo serdecznie za obejrzenie tego filmu do samego końca. No i to, słuchajcie, do usłyszenia w następnych filmach. I słuchajcie, pierwszy raz w historii mojego kanału mogę z wami, z wami przybić piątkę. E, normalnie, bo słuchajcie, jest kamera, więc mogę z wami, słuchajcie, przybić nareszcie piątkę. Więc słuchajcie, do usłyszenia w następnych odcinkach. Dzięki za ten odcinek. E, mam nadzieję, że już wszyscy wiedzą, jak wyglądam. Dzięki, do usłyszenia następnym razem. No i co? Cześć! Puu!
Wow, Sinatra, Sinatra.